SR-71 Blackbird był samolotem szpiegowskim amerykańskich sił powietrznych. Jest najbardziej rozpoznawalnym ze wszystkich samolotów i posiada światowe rekordy wysokości i prędkości. Ale dlaczego ten wojskowy samolot tak długo pozostawał ściśle tajny? Po prostu dlatego, że był używany do obserwacji, rozpoznania i szpiegostwa fotograficznego. W czasie zimnej wojny z jego usług korzystały NASA, CIA, US Navy i Departament Stanu USA. W latach 1968-1990 ten naddźwiękowy samolot był jedną z tajnych broni amerykańskiej armii. Rzeczywiście 22 grudnia 1964 roku ten dziwny ptak wystartował ku historycznej chwale. Jest on wciąż bardzo obecny w zbiorowej wyobraźni, która nie przestaje zapożyczać jego wizerunku. Poznajmy tę historię bliżej. Słynący z futurystycznego kadłuba SR-71 Blackbird został opracowany przez Lockheed Corporation. Od 1912 roku jest ona wiodącym producentem amerykańskich samolotów i przestrzeni powietrznej. Kiedy w 1995 roku połączyła się z firmą Martin Marietta, stała się firmą Lockheed Martin. W rzeczywistości SR-71 jest nową wersją samolotu szpiegowskiego Lockheed A-12 Oxcart. Zachowuje jego sylwetkę i niezwykłe osiągi, ale ma pewne specyficzne cechy. Rzeczywiście posiada niezrównane czujniki rozpoznawcze. Przeznaczony dla sił powietrznych Stanów Zjednoczonych musiał być w stanie wykonywać swoją misję bez konieczności przechodzenia do pionu. A-12 nie był w stanie tego zrobić. W marcu 1968 roku pierwsze SR-71 Blackbird zostały wysłane do bazy Kadena na Okinawie w Japonii. Od tego momentu zastąpiły one A-12. Z tego powodu SR-71 jest czasami nazywany Habu. Jest to czarny wąż, który żyje na niektórych wyspach w Japonii, w tym na Okinawie. Co więcej, pojawił się on na pierwszym planie sceny wojskowej w czasie, gdy nie spodziewano się tego na sposób węża. Dziś możemy powiedzieć, że było to duże zaskoczenie. Jego pierwsza misja nabrała kształtu 21 marca nad Wietnamem. W latach 60. wyprodukowano co najmniej 32 egzemplarze tego samolotu. Ostatecznie przeleciał on ponad 3,5 tysiąca sortów operacyjnych nad byłym Związkiem Radzieckim, Koreą Północną, a nawet Libią. W tym czasie wiele SR-71 bazowało w Beale w Kalifornii. Ten James Bond lotnictwa sfotografował wszystkie tajne miejsca w ZSRR. Mimo wycelowanych w niego 2,5 tysiąca pocisków, żaden z nich nie zdołał go trafić. Prawdą jest, że radzieckie rakiety nie poruszały się szybciej niż 2200 km na godzinę. Podczas lotu SR-71 prawie nigdy nie schodził poniżej 2400. Dziś wiele z przelatanych misji jest nadal tajnych. Tajemnica wojskowa jest czasem bardzo trudna do przeniknięcia, jednak niektóre zdjęcia SR-71 zostały odtajnione. SR-71 latał na nieporównywalnej wysokości i prędkości. Do niego należy też rekord najszybszego przekroczenia Atlantyku. W 1974 roku przelot z Nowego Jorku do Londynu zajął podobno mniej niż 2 godziny. Te wyjątkowe osiągi uczyniły go prawdziwym bohaterem wojennym.
W czasie zimnej wojny udało mu się uniknąć wielu radzieckich pocisków. Jego aerodynamiczny kształt i silniki turboodrzutowe pozwalały mu latać z niespotykaną prędkością. Rzeczywiście te potężne silniki turboodrzutowe General Electric J58 były duszą tego samolotu. Były one w stanie rozwinąć siłę jednostkową o wartości prawie 15 ton. Dodatkowo były zasilane specyficznym paliwem, którym był nikt inny jak JP7. W czasie lotu zużycie paliwa było takie, że samolot musiał być tankowany kilka razy w ciągu misji. Cena była wygórowana, ale była proporcjonalna do jego możliwości. Kosztował 2 miliardy dolarów za sztukę. Następnie w Stanach Zjednoczonych powstało wiele wojskowych satelitów obserwacyjnych. Ich obrazy stawały się coraz bardziej precyzyjne. W rezultacie SR-71 nie był już tak konkurencyjny jak w początkowym okresie swojego istnienia. Prawdą jest, że działania SR-71 wymagały skomplikowanej logistyki. Flota specjalistycznych samolotów cystern musiała być w stanie w każdej chwili uzupełnić zbiorniki samolotu. Rzeczywiście JP-7 był używany tylko przez Blackbirda. Samoloty były zwykle tankowane podczas lotu po osiągnięciu maksymalnej prędkości. Pozwalało to na rozgrzanie silnika, aby zapewnić wodoszczelność zbiorników. W obliczu tych ciągłych zmian w dziedzinie wojskowości SR-71 został odsunięty na bok w styczniu 1990 roku, jednak Kongres USA nie widział tego w ten sposób. We wrześniu 1994 przegłosował budżet w wysokości 100 milionów dolarów. Pozwoliło to na ponowne wprowadzenie trzech SR-71 na scenę. Od 1995 do 1998 roku SR-71 wróciły do służby. W październiku 1999 roku SR-71 przeszedł na emeryturę. Jego ostatni lot odbył się dla NASA, ale co mogło go zastąpić? Legenda głosi, że zastąpił go fantasmagoryczny SR-91 Aurora. Niestety nigdy nie udowodniono istnienia tego rzekomo niewidocznego dla radarów szybkiego samolotu. Jeśli chodzi o B-2 Spirit, to istniał on rzeczywiście. Można by zatem go uznać za zamiennik SR-71. Wydaje się jednak, że wszystko to jest jedynie wynikiem fali dezinformacji. W tej kwestii tajemnica wojskowa pozostaje nienaruszona. Jest oczywiste, że potęga i popularność tego samolotu podsyciło wiele fantazji. Entuzjaści samolotów pokochali go w dużej mierze ze względu na jego intrygujący aspekt tajnego agenta. Szaleństwo, jakie wywołał ten samolot, odcisnęło swoje piętno na historii. Nawet dziś jest on ikoną lotnictwa. Rzeczywiście producenci samochodów czerpią inspirację z SR-71 dla niektórych swoich pojazdów. Tak jest w przypadku McLaren Automotive, brytyjskiego producenta samochodów specjalizującego się w projektowaniu samochodów sportowych z najwyższej półki. Bardziej niż kiedykolwiek cień Blackbirda będzie obecny w DNA McLarena. Futurystyczny system projektowania ma towarzyszyć producentowi przy projektowaniu nowych modeli. Po latach esencja z SR-71 nadal żyje.
W ten sam sposób włoska firma zajmująca się kustomizacją motocykli chce utrzymać przy życiu najbardziej emblematyczny samolot ubiegłego wieku. Rzeczywiście, offroadowy motocykl elektryczny 0FX postawił na mieszankę nostalgii i wyciszenia, czerpiąc inspirację z SR-71. Pod swoją aluminiową owiewką skrywa elektryczne serce, idealne, aby założyć kombinezon szpiega i nie zostać zauważonym. Kilka egzemplarzy SR-71 Blackbird jest przechowywanych w muzeach i ośrodkach badawczych na całym świecie. Po raz kolejny dowodzi to szacunku, jakim zawsze cieszył się ten czarny ptak. Ze względu na udział w jednym z najsłynniejszych konfliktów w historii, ale także ze względu na swoją niezwykłą moc, pozostaje zakotwiczony w umysłach badaczy. Odpowiadając na pytanie, czy Blackbird to najszybszy samolot świata, pomimo coraz większego postępu technologicznego w ciągu ostatnich 30 lat, wydaje się, że nic nie jest w stanie zdetronizować SR-71. Jeśli podobał Ci się nasz temat dnia, zapraszamy do polubienia tego filmu. Aby cieszyć się wszystkimi innymi filmami, proszę zasubskrybuj kanał. Jeśli chcesz, możesz zostawić nam sugestię w komentarzu, co nagrać kolejnym razem. Nie zapomnij włączyć dzwonka powiadomień, aby nie przegapić żadnej z naszych nowości i do zobaczenia wkrótce na aTech.